No cześć Ewelina.
Witam Cię, Ewuniu.
<laughs> Dzisiaj jest piętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Spotykamy się na sesję badawczą. Będziemy rozmawiać na bardzo interesujące tematy. I żeby nie przedłużać, gotowa?
Gotowa. Mhm.
Dobra, to ułóż się, zaczynamy. Ja Ciebie wprowadzę i do, do usłyszenia już jak Ewelinka będzie wprowadzona w hipnozę. To teraz jak policzę do trzech, przeniesiesz się do Maroko do dnia ósmego września. Jeden, dwa, trzy. Do godziny około dwudziestej trzeciej, kiedy miało miejsce trzęsienie ziemi o sile siedem przecinek trzy w skali Richtera. Połącz się z polem informacyjnym tego miejsca i tego wydarzenia i powiedz, co odbierasz.
Jakiś sejsmograf, który rejestruje to
Mhm.
mm, i że źródło jest bardzo głęboko pod ziemią.
Mhm.
I obejmuje dużo większy obszar niż to miejsce.
Tak, zdecydowanie.
Nie można powiedzieć, że jakby to źródło tego trzęsienia y, mówi, tylko, ale jest jakiś, ta, y, jest jakiś potężny ładunek informacji w tym.
Jaka informacja jest w tym?
Ja bym to nazwała taki czas przebudzenia, otrzęsienia, coś takiego.
Aha. Aha.
Reorganizacji mm, mm, siły ogromnej, wzburzenia. Em, takiego rześkiego przebudzenia.
Mhm.
Ale ja jestem w tych em, drganiach e, ziemi, tak? Nie, jest, nie jestem na, e, skory na powierzchni w ogóle.
Mhm. Na powierzchni jesteś. Mhm.
Mhm. To jest trochę jak jakby człowiek wyszedł podczas burzy, kiedy grzmią pioruny.
Mhm.
Mm, to jest takie bardzo, bardzo energetyczne.
Rzeczywiście to trzęsienie ziemi było odczuwalne no, na bardzo dużych odległościach, bo i w Hiszpanii, i w Portugalii.
Eee.
Więc czy, czy ta energia, która została wyzwolona, cała ta informacja, która w związku z tą energią też została wyzwolona, co się z nią dzieje?
Pojawia mi się, że trzydzieści procent osób odebrało to w taki sposób, w który ja to odczytałam, będąc w tych drganiach wewnątrz ziemi.
Mhm. Okej.
To jest taka czysta informacja, coś nowego.
Okej. Dobrze.
Um, taka przestrzeń. Um, takie przebudzenie w kontekście całości funkcjonowania człowieka. Otwórz oczy. Mhm.
Mhm.
Otwórz oczy. Y, y, żyj chwilą. Y, y, to jest taka informacja o w tych ludziach. Y, odblokowała się informacja, że wszystko, co chcą zrobić, powinni robić.
Mhm.
E, oni sobie też burzą jakieś schematy dotyczące um, i właśnie funkcjonowania też. Mhm.
Mhm. To teraz mam osobiste pytanie, bo mi się tak powiązało. Czy to, że ja odkryłam to, co odkryłam w poniedziałek, czyli dwa dni po tym trzęsieniu ziemi, jest powiązane z tym trzęsieniem, z tą informacją?
Tak, bo tam, gdzie ty przebywałaś wtedy też y, te drgania były pod skorupą. To ogromny obszar.
Były. Odczuwalne, odczuwalne były, tak.
I to wygląda trochę tak, że z jednego miejsca, nie w jądrze, tylko troszkę powyżej ziemi, e, stożkowato się to na największy obszar, jaki to jest w ogóle możliwe, się e, jakby rozprzestrzeniały koliście te drgania.
Mhm. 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 Mhm.
Jest to taka fajna energia, taka takiej reorganizacji, ale też tworzenia. Mm. <laughs>
<laughs> Ciekawe.
Tylko ja zaznaczam, ja jestem pod skorupą ziemską i jedyne, czego dotknęłam, to tych trzydziestu procent ludzi, którzy dosta- doznali e, takich otrzęsin, można powiedzieć, tak?
O, oczywiście.
E, e, tak, i ty jesteś w tej grupie też. Mhm, rzeczywiście. Wiesz co, to jest też e, taki ładunek energetyczny, e, potężna siła.
Ładunku elektrycznego, mhm, który przechodzi przez twoje stopy, dociera i reorganizuje wszystkie twoje organy, dociera do mózgu, tu się najwięcej dzieje.
Tak. Tak. Tak.
Takie wręcz bym powiedziała, że podobne jest to do zabiegu energetyzacji jakimiś prądami, <chuckles> leczenia prądami.
Słuchaj, to jest w ogóle niesa- to jest w ogóle niesamowite, dlatego że dwa dni po tym trzęsieniu ziemi, ja przedtem byłam przecież chora i taka w ogóle e, słabo się czułam, nie miałam energii.
Mhm.
Dwa dni po tym trzęsieniu ziemi ja byłam jak nowonarodzona. Po prostu energia mi wróciła.
Tak, tak. Mhm. Leczenie prądami.
Zaczęłam się czuć normalnie, tak jak wróciłam do swojej energii. Mhm.
Ale w ten sposób, że jakbyś była połączona czymś wewnątrz, z, z czymś wewnątrz ziemi. Coś takiego bardziej.
Mhm.
Um, mhm.
Mhm.
I tu już naturalnie chyba tu przechodzę do tych ludzi, którzy um, raz, że nie mają tego, mm, tej ochoty przyjmować, tego zbawiennego wpływu tychże prądów, oni e, odbierają zupełnie inne informacje i, i wrażenia ze skorupy ziemskiej.
Mhm.
Tak jakby skorupa ziemska jest bardzo mocno zmodyfikowana przez ludzi.
Mhm. Mhm.
Poprzez e, różnego rodzaju budowle niestawiane tak jak należy. Takie coś mi się pojawiło. Nie w tych miejscach, co należy.
Mhm. Mhm.
I ona ma, to jest jakiś rodzaj, mm, tak jakby na ziemię i na skorupę ziemską wybudować coś i postawić coś, tak to zmienić, co powoduje unieruchomienie. Tak jakby mi ktoś na zdrową rękę taką szynę tutaj założył e, i nie mogłabym ruszać sobie nią.
Mhm. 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 Okej.
Tak to wygląda.
Okej. Czyli niezgodnie z naturalnym, naturalnymi y, pływami energetycznymi, tak?
E, mhm. Dokładnie tak. I pojawia mi się, że te starożytne artefakty, wszystkie mm, te miejsca, które do tej pory przetrwały, one były zgodnie z i, i jakąś zasadą e, stawiane, dlatego one przetrwały do tej pory.
Mhm.
A jeżeli coś jest niestawiane zgodnie z zasadą, w pewnym momencie powoduje, że no to jest zburzone.
Mhm. Okej.
Takie coś mi się pojawiło.
Okej. Dobrze. A co jest źródłem tej energii? Co jest źródłem tej informacji zawartej w energii?
Gdzie pojawia się część subtelna energii Ziemi, jakby tej istoty Ziemi.
A co ma na celu?
Uwolnienie
Kogo?
energetyczne.
Kogo od czego?
Ruch. Pojawia mi się uwolnienie w kierunku naturalnych ruchów i pływów. Po prostu ziemia sobie chce taką symboliczną szynę z ręki po prostu uwolnić.
Okej.
<laughs> Takie coś mi przyszło. E, mhm.
Okej. Dobrze. To teraz y, pytanie. Czy czynniki, jakie wywołały to trzęsienie ziemi, były pochodzenia naturalnego, tak czy nie? Co przychodzi?
Pojawia się tak. Tak.
Tak. Mhm. Okej.
Jest to, jest tutaj też dużo takiej energii matczynej, e, ponieważ ta energia łączy się z tymi ludźmi, którzy odbierają te prądy jako lecznicze, tak?
Mhm.
E, więc jest to, jest tutaj rodzaj jakiejś takiej tworzenia, jakiejś takiej fascynacji, e, że są jeszcze takie dzieci ziemskie, mm, które są w połączeniu z, z tąże ziemią.
Mhm. Dobrze.
Uwolnienie, ewidentnie. Mhm.
Przed trzęsieniem ziemi w Maroko były widziane rozbłyski światła, takie na, rozbłyski światła na niebie. Nie jak błyskawice, ale takie bardziej roz, rozległe. Podobnie jak przed trzęsieniem ziemi w Turcji, Syrii czy Tokio. Czym jest to zjawisko?
Pierwsze, co się pojawiło, to jakieś badania z sejsmografów.
Aha.
I drugie, co się pojawiło, tak jakby to, co na, na ziemi, tak w niebie i jakby taki rodzaj lustra, że jakby przestrzeń ta powietrzna
Mhm.
synchronizuje się z tym, co już tam się rodzi pod ziemią. Coś takiego.
Aha.
Mhm.
Czy, czy są to tak jakby równoważące, energetyczne yy, wydarzenia?
Pojawia się tak. I to też ma rodzaj takiego, takiej, takiej wysokiej energetyki, ja bym to nazwała.
Mhm.
Takiego właśnie przebudzenia serca, coś takiego. Mhm.
Mhm. Mhm. Okej, dobrze.
Można, mm, e, można stanąć w, w, w takim miejscu i jakby intuicyjnie poczuć, e, tak, to jest ten czas, że mogę wszystko z, e, przeorganizować, tak? W ten sposób.
Mhm.
Jest dużo w takiej energii, takiej, tak, tak, takiej silnej, e, nie umiem znaleźć innego słowa, takiej, tak, takiej takiego przebudzenia boskiego wręcz. <laughs> No dosłownie, no i innego słowa nie jestem w stanie tutaj znaleźć.
Mm. Mhm.
Takiego, wiesz, em,
Czyli przebudzenia silnej, potężnej energii.
tak.
Mhm.
Mhm.
W kontekście rozbłysków, czy w ogóle w kontekście tego trzęsienia ziemi, rozbłysków, wszystkiego, wszystkiego.
To i to. To, to ra-, razem, tak.
Mhm.
Mhm.
Całego wydarzenia.
Zie-, ziemia, tak. Mhm.
Mhm. Okej, dobrze. A co się dzieje?
To jest po-, potężne rzeczywiście. To jest bardzo potężne i tylko człowiek, który nie boi się, em, nie ma lęku przed śmiercią, o swoje bytowanie, jest w stanie otworzyć się na to w ogóle, tak?
Mhm.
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 Już kobieta, która ma dzieci, już jakby nie jest w stanie tego zrobić. Właściwie.
No tak, bo cały czas, bo cały czas jest w energii ochrony dzieci.
Em, no. Tak. E, mhm.
Okej.
Potężna energia, którą można wykorzystać. Takie coś znowu i Tesla się pojawił jako symbol wykorzystywania mhm.
Mm. Mhm.
energii naturalnej.
Okej. Dobrze. Czy przychodzą jeszcze jakieś informacje? Bo to są wszystkie pytania z mojej strony. O króciutki temat.
Nie.
Dobrze. To dziękuję Ci bardzo za te interesujące, bardzo interesujące informacje.
Ja również bardzo dziękuję.